Dzień dobry, nazywam się Joanna Czasnowicz, jestem magistrem farmacji. Wspólnie z portalem aptekarz kropka p l zapraszamy Państwa do powtórki z farmakoterapii z uwzględnieniem szczególnych grup pacjentów. Dziś zapraszam do powtórki o acetylocysteinie. Acetylocysteina to pochodna cysteiny, endogennego aminokwasu, występuje w preparatach rozrzedzających wydzielinę dróg oddechowych i ułatwiających jej odkrztuszanie u pacjentów z zapaleniem oskrzeli, a także w postaci infuzji jako odtrutka w zatruciu paracetamolem. Przeciwwskazania do jej stosowania są to czynna choroba wrzodowa żołądka lub dwunastnicy, ostry stan astmatyczny, zmniejszona zdolność odkrztuszania wydzieliny. Co u naszych szczególnych grup pacjentów: kobiety w ciąży, matki karmiące, dzieci oraz osoby starsze. Producenci sugerują, aby nie podawać acetylocysteiny kobietom karmiącym. Jednak według zagranicznych baz leków należy ona do kategorii leków bezpiecznych, niosących minimalne ryzyko ka- dla karmiących piersią i niemowląt. Jest praktycznie pozbawiona toksyczności i powszechnie stosowana w neonatologii w żywieniu pozajelitowym, dlatego jest bardzo mało prawdopodobne, aby mogła powodować problemy podczas karmienia. Dzieci? Producenci polskich preparatów z acetylocysteiną informują, że może ona wywołać niedrożność dróg oddechowych u dzieci w wieku poniżej drugiego roku życia. Prawdopodobnie tak jak inne leki mukolityczne, z uwagi na zmniejszoną zdolność odkrztuszania wydzieliny w wieku dziecięcym. Osoby starsze, podobnie jak u dzieci, jest to lek bezpieczny. Z mojej strony to wszystko. W razie jakichś pytań bądź sugestii zapraszam do komentowania, a także subskrybowania naszego kanału Farmacja T V. Do zobaczenia!